Witam. Dzisiaj mam dla Was przesłanie z wyroczni Uświęcone Buntowniczki. Recenzję tych kart znajdziesz również na kanale. Zapraszam, jeżeli Cię interesuje, bo praca z tą talią działa bardzo terapeutycznie. Wystarczy, że spojrzysz na obrazy, słowa i energię, z jakie płyną z tej talii, a przekonasz się, że już same one wystarczą, aby pobudzić w Tobie taką wewnętrzną transformację. Do wyboru będą trzy grupy. Wybiorę dla Was trzy karty. Wykorzystam jeszcze piękną pogodę, słoneczko. I karta numer jeden, karta numer dwa oraz karta numer trzy. Niech teraz Twoja intuicja, która przywiodła Cię na ten film, bo wierzę, że wszystko działa zgodnie z synchronizacją i Twoje wyższe ja, albo Bóg, albo Wszechświat pokierował Cię na ten film. Zastanów się jeden, dwa czy trzy. I jeszcze chwilę. Zobaczcie, jak pięknie jeszcze słoneczko świeci. A jeśli wybrałeś grupę numer jeden, tu mamy kartę Dar Niebios i liczbę trzydzieści trzy. Być może ona też dla Ciebie coś znaczy. Dar Niebios. W życiu dostajemy różne prezenty, zarówno od osób, które w ten sposób chcą nam przekazać, ile dla nich znaczymy, Jednak dary mogą być zarówno w świecie fizycznym, tu materialnym, na ziemi, jak również też te takie dary na duchowym poziomie. I wiadomo, dar duchowy otrzymujemy za pośrednictwem łaski, na przykład Bożej lub od Wszechświata. Możemy o nią prosić i otrzymać odpowiedź na naszą prośbę, w zależności od tego też, jak siła wyższa widzi, bo nie wszystko mamy tak spełniane na życzenie, że tak powiem. Czasami to nasze serce woła o tą pomoc. Kiedy jesteśmy zajęci realizowaniem naszej listy zadań, często nie mamy czasu zatrzymać się, aby pomyśleć tak naprawdę, czego potrzebuje nasze serce. I ta karta zachęca, aby zatrzymać się na chwilę. I oczywiście to nie mówi, że od razu znajdziesz jakieś rozwiązanie. Po prostu wracamy, po takim zastanowieniu się, wracamy do naszych codziennych spraw, zadręczamy się i nie widząc dalej wyjścia z sytuacji. Jednak życie ma w sobie pewną taką dobrą cechę, dzięki której dokładnie wie, czego i czego nam potrzeba, nawet czasami bardziej niż my sami. I ta siła towarzyszy nam cały czas nieustannie na naszej ścieżce życiowej. I ta karta może być takim znakiem, że właśnie być może otrzymasz jakiś y, taki symboliczny dar, jakiś, może być to w formie takiej materialnej, może to być zupełnie zwykły przedmiot, ale on będzie miał dla ciebie właśnie jakieś ogromne znaczenie. Może to być przedmiot, który przykuje twój wzrok i zachwyci cię. I będzie ci się wydawać, że zafascynowała cię uroda tego przedmiotu. Jednak tak naprawdę nie bez powodu on przyciąga właśnie, właśnie ten przedmiot. Czyli on ma coś w sobie, tą energię. Coś może być w jego wyglądzie, kolorze, kształcie, może ci coś przypominać i odpowiadać prawdopodobnie na twoje modlitwy. I to nie chodzi o sam przedmiot, ale o dar. Intuicja ci powie, co tak naprawdę on chce wnieść do twojego życia albo jaki to ma być znak dla ciebie. Ten zwykły przedmiot może tak naprawdę okazać się takim cudownym zastrzykiem energii, który pomoże ci iść dalej z dodatkową siłą i większym spokojem, bo nabierzesz mocy i wiary, że nie jesteś sam, bo dostałeś jakiś właśnie znak z góry. Może to być też, ta karta może też mówić o rozpoznaniu, że właśnie w najbliższym czasie rozpoznasz jakiś duchowy dar. I może to być tak, że od razu nie zauważysz tego daru, Bo to nie jest tak, jeśli chodzi o duchowe dary, to nie jest to coś takiego jak, jak, jak materialny, tak, że zauważysz i już wiesz. Bo on może się przejawiać w nowej przyjaźni, w nowej miłości, w jakimś, nie wiem, powiedzmy cudownym uzdrowieniu jakiejś relacji, coś, co po prostu wydawało ci się, że już jest skończone. No i grupa numer dwa, tu mamy wstrząs nowego. I mamy liczbę numer sześć, więc ta liczba też może coś dla Ciebie oznaczać. Ta karta mówi o tym, że coś w najbliższym czasie ujrzy światło dzienne, coś nowego, coś, co będzie dla Ciebie zaskakującym doświadczeniem. Możesz poczuć takie najwyższe wyzwolenie. Jednak zanim to nastąpi, musisz sobie poradzić z poczuciem obcości, bo może to być coś, co wstrząśnie Twoimi przekonaniami o samym sobie albo w ogóle o świecie wokół Ciebie, o innych ludziach, no jakiekolwiek przekonania. Gdzie będzie dla Ciebie zaskakujące, jak zupełnie inna, z innej perspektywy na to spojrzysz. To poczucie skłoni Cię, abyś ośmielił się być bardziej sobą, żebyś był otwarty i na to, dokąd prowadzi Cię to życie. I yy, uwierzył, że jesteś tak naprawdę takim uświęconym dziełem sztuki, stworzonym ręką Stwórcy Wszechświata. Karta też mówi o tym, żebyś przestał się bać, że zostaniesz odebrany jako osoba jakaś nietypowa, dziwna, być może ekscentryczna. Karta prosi cię, abyś zaakceptował swoje osobliwe piękno i to, yy, kim jesteś, by płynęło ono przez ciebie z twórczym takim strumieniem. I ty już wiesz, bo gdzieś głęboko w, two- w tobie wirują już te twórcze siły życiowe i że jesteś na to bardzo uważny i wrażliwy. Może już świadomie wyczułeś to w sobie. Jeśli nie poczułeś jeszcze tych wewnętrznych drgań, wiedz, że one w tobie są. Bądź więc wyczulony na wielką zmianę. Być może to będzie na początku szok dla ciebie. Dziwnie piękne, ale niepokojące. Takie wyzwolenie. I to jest ta karta przygotowuje, mówi, że przygotowuje dla ciebie przestrzeń, w której doświadczysz większego spełnienia. Karta mówi, że wkrótce spotka cię w życiu coś nowego, coś zupełnie innego. To będzie dobre doświadczenie, niezależnie od tego, czy wydaje ci się na początku e, nieistotne nawet lub e, przerażające, ale ono jest naprawdę o dużym potencjale, więc nie odrzucaj tego. Pozbądź się przywiązania do przeszłości i do tego, jak do tej pory żyłeś i funkcjonowałeś, bo twoje przekonania właśnie mogą się zupełnie zmienić. Ta karta też zachęca cię do eksperymentowania z nowymi rzeczami. To jest tak, tak zwana, jak to się mówi, ostra jazda bez trzymanki. Nie przejmuj się, bo wszechświat, Bóg, cokolwiek wierzysz w siłę wyższą, ona wskaże ci drogę. Wystarczy być po prostu uważnym i zauważać różne synchroniczności, bo wszechświat do nas przemawia, czy też Bóg. No tutaj w zależności w co wierzysz. Jeżeli wierzysz w Boga, to On ma zespół całych aniołów, którzy są przy tobie. Na pewno masz anioła stróża, który wskazuje ci tą właśnie drogę w sposób taki subtelny. Wiadomo, mamy wolną wolę, więc tak naprawdę i tak to ty wybierasz. Oni mogą wskazywać ci drogę, a wybór i tak należy do ciebie. No i tutaj możesz się przyjrzeć tej karcie, bo ona może mieć do ciebie jeszcze jakieś szczególne przesłanie. No i grupa numer trzy. I tu mamy kartę. Hmm. Tu mamy kartę Łagodnie, łagodnie czuły dotyk. To jest taka karta bardzo silnie z energią żeńską i tutaj niezależnie, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną. Teraz wspiera cię ta kobieca mądrość łagodności, bo może znajdujesz się w takim momencie życia, w którym pragniesz osiągnąć rzeczy wielkie, lecz już tak naprawdę brakuje ci do tego energii. I to jest właśnie czas, by popracować mądrzej. Nie ciężko, ale z mądrością. Bo tak działa właśnie ta kobieca energia, kobieca mądrość. Kobiecość nie ma w sobie nic przemocowego. Nie dąży ona do tego, by walczyć, by pchać, by zagarniać wyłącznie po to, by coś stworzyć. Kobiecość to jest, ona zaprasza do tego, czego sobie życzy, do przyjaznej i przygotowanej wcześniej przestrzeni w swoim sercu i życiu. I ta energia kobieca wywołuje mniej stresu i przyciąga to, czego pragnie. Ta kobieca siła może materializować nasze pragnienia, zapraszając do siebie, do tego otoczenia, zamiast wymuszać. Czyli tutaj nie przez wymuszanie, przez działanie, tylko czasami naprawdę warto odpocząć, zająć się sobą, Po prostu cieszenie się chwilą. Takie poczucie, że możemy się cieszyć dostatkiem, tą wdzięcznością i ta wdzięczność też zaprasza do swojego życia coraz więcej tego, czego pragniemy. To zupełnie inne doświadczenie niż uczucie braku, lęku czy pragnienia, aby to świat się zmienił. To trochę tak, jakbyś na przykład właśnie ubrał się do pracy, choć jeszcze tej pracy nie dostałeś. Ale na poziomie energetycznym przyjmujesz to, że chciałbyś właśnie przyciągnąć to do swojego życia, czy też jeśli chodzi o miłość, czy jeżeli masz problem też z akceptacją własnego wyglądu, po prostu zacznij wtedy się lepiej ubierać, dbać już teraz o siebie, niezależnie od tego, jak w tym momencie wyglądasz. Twoja energia wtedy całkowicie się zmieni, a to dostosowuje z czasem do tego, o czym pragniemy, o czym marzymy. Musisz po prostu się zrelaksować yy, i bardziej uwierzyć w siebie, bo wszystko przychodzi we właściwym czasie, tak jak powinno być, zgodnie z wielką, pełną miłości mądrością. I to ta karta właśnie chce Ci pokazać, że Twój czas również nadejdzie i będziesz lśnił, lśniła pełnym blaskiem. Nie dopuszczaj do głosu lęku w sobie i wokół Ciebie, którym próbujesz wmówić, że jest zupełnie inaczej. Nie próbuj działać yy, z siłą. I naprawdę uwierz, że nie ma nic złego w byciu łagodniejszym i w odczuwaniu energii tego, co chcesz przyciągnąć. I nie jest to fantazjowanie, jakieś tam sny na jawie, lecz, czy uciekanie od prawdziwego świata. Tak naprawdę pracujesz w tym momencie nad y, kobiecą sztuką manifestacji przez łagodną obecność i przyciąganie. I tutaj powiem Wam, taka jest przypowieść stara y, o słońcu i, i, i jak wiatr spierają się o to, które z nich jest potężniejsze. I w końcu umówili się, że zbadają to i kiedy przychodził człowiek ubrany w płaszcz, wiatr i słońce umówiły się, że kto pierwszy z nich zerwie ten płaszcz z mężczyzny, ten z nich okaże się silniejszy. No i właśnie wiatr zaczął demonstrować tą swoją siłę, dmuchał z całych sił, no tak jakby napierał na, na tego mężczyznę, podciągał go i prawie zerwał ten płaszcz z mężczyzny. Jednak człowiek ten zamiast zdjąć ten płaszcz, jeszcze bardziej się otulił, nakrył tym płaszczem. No i te, te zmagania z tym, z tą energią nie, nie, nie dały żadnego efektu. I w końcu wiatr opadł z sił i poddał się, bo już nie miał tej energii, stracił całą energię właśnie na to, na to siłowanie się. No i wtedy wkroczyło słońce, zaświeciło, zagrzało coraz mocniej, czyli tak naprawdę nic nie robiło, tylko dawało tą swoją moc.
I dopóki mężczyzna nie zdjął płaszcza, to tak świecił. Następnie ten mężczyzna przerzucił ten płaszcz przez ramię, no i odszedł. Zastanawiając się pewnie, co się dzieje z tą pogodą, bo raz wiatr, raz słońce. No i tutaj mamy właśnie taki przykład, że ten wiatr próbował wygrać zakład siłą, natomiast słońce pozostało sobą. To już wszystkie czytania. Bardzo dziękuję za uwagę i życzę Wam miłego, takiego słonecznego dnia. Korzystajcie jeszcze, póki pogoda jest piękna. I zapraszam na kolejne filmy.